K44 Timing to innowacyjny system do obsługi tras z punktami kontrolnymi. Wiemy, że nikt nie lubi nudnych teorii, więc pokażemy dziś Wam, jak to działa w praktyce. Punkty kontrolne zbieramy za pomocą zbliżeniowej technologii NFC. A dzięki tagom w formie naklejek mamy nieograniczone formy punktów kontrolnych.
I cyk! Jakie to prościutkie!
Do sczytywania punktów wystarczy jakikolwiek smartfon wyprodukowany po 2015 roku. Po sczytywaniu punktu automatycznie informacje są wysyłane do serwera, dając podgląd postępów zawodników. Obsługa z komputera, tabletu lub smartfona, bez konieczności instalacji oprogramowania.
Ja cię! Ale super!
Punkty są szyfrowane, nie ma mowy o oszustwach. Aplikacja na telefon jest lekka i przejrzysta. Na jednym wydarzeniu możesz stworzyć różne trasy, punkty wspólne i indywidualne. Wyniki dostępne na bieżąco z możliwością publikacji. A jeśli zastanawiacie się, gdzie jest babcia, nie martwcie się. Dzięki precyzyjnemu śledzeniu uczestników na żywo za pomocą GPS wszystko mamy pod kontrolą.